Trenerze, takie pytanie na początek. Który błąd uważa pan za bardziej poważny? Ten Maćka Wilusza, czy może ten Pawła Buzały?
No nie, no to zdecydowanie no, Wilusza, no nie można w taki sposób zagrać z defensywy i zrobić rzut karny, ale to jest właśnie, piłka jest taka yy, wredna, że jak się właśnie jest na dole i gdzieś popełni jeden błąd, to się go od razu wykorzystuje i tutaj akurat jest sytuacja taka, że straciliśmy bramkę, staraliśmy się do końca odrobić te straty, nie udało się i chcieliśmy to spotkanie wygrać, bo nawet yy, widać, że zagraliśmy zdecydowanie ofensywnie, wpuszczając już wszystkie, wszystkich zawodników ofensywnych, jakich posiadaliśmy i tego, tego najbardziej szkoda, że nie udało się właśnie wykorzystać tej sytuacji.
Nie wiem, czy oglądał pan mecz w Zabrzu, ale właśnie Maciek Wilusz za podobne zachowanie dostał drugą żółtą kartkę wtedy, w konsekwencji czerwoną. To drugi taki mecz tego zawodnika, no on nie może się tak zachować w polu karnym, bo jeżeli już chciał ograć yy, yy, bodajże Wiśniewskiego, to mógł tą piłkę po prostu wybić w trybuny później, a nie jeszcze próbować kombinować.
To, jest, to się zgodzę z panem, tylko wie pan, no taka jest różnica, że po meczu to wszyscy wiemy i, i, i to jest akurat, to jest tak po losowaniu totolotka, wszyscy znają numery i je wypisują. Także tutaj akurat no, tego błędu nikt nie mógł przewidzieć i jeszcze liczyłem na to, że jakiś łut szczęścia nam się pojawi, że gdzieś Adam obroni ten rzut karny i, i tu no, naprawdę przykro taki mecz się remisuje, gdzie, gdzie przeciwnik oddaje generalnie dwa strzały. No, jeden strzał obroniony z rzutu wolnego i drugi, który obronił Adam, i to widać, że zespół, który na wyjazdach gra bardzo dobrze, także wiedzieliśmy, że kontratak mają opanowany i nie wykorzystał. Ważne, że, że też kibice nam dzisiaj pomagali, bo do ostatniego gwizdka sędziowali, za co wypada podziękować i nadzieja zawsze umiera ostatnia i to wszyscy tutaj musimy sobie z tego zdawać sprawę, że po prostu chcemy dążyć do tego, żeby zdobyć jeszcze w tej rundzie jak najwięcej punktów i w przyszłej punktować zdecydowanie lepiej, bo to jest najistotniejsze.
Trenerze, w drugiej połowie było też sporo stałych fragmentów gry, chyba samych rzutów rożnych było siedem czy sześć dla pana drużyny. Żaden, chyba żadnego strzału w światło bramki G K S nie oddał.
No, no to prawda, ale dochodziliśmy do sytuacji, bo cztery razy oddaliśmy strzały, no to fajnie się trenuje, a mecz to pokazuje pewne, jak się jest u góry w tabeli, to się kopnie, czasami się komuś odbije od pleców i wpadnie. No, jak się jest u góry, tak jak Lechia, jak ktoś kopnie, na, nabije się i jest rzut karny, także tak to jest. No, zawodnicy muszą się zebrać w sobie i nie załamywać się, to jest akurat najistotniejsze i to jest też nasza rola.
Następny mecz w Białymstoku z Jagiellonią, tam <laughs> Tomek Frankowski ostatnio narzekał, że kibice im nie pomagają, to jest jakaś szansa na wygranie dla G K S-u.
No, tam już się pogodzili, także to jest akurat. I no, najważniejsze dla nas jest, żebyśmy właśnie przenieśli to na, na, na teraz mecze jeszcze, które będziemy grali, żebyśmy nie popełniali błędów, bo to jest, to jest najważniejsze. Jeden błąd indywidualny ktoś popełni i ktoś drugiego musi naprawić, no ale w tym wypadku już tylko został Adam, czy nie, nie udało się, bo nie obronił rzutu karnego.